Moim dzisiejszym gościem na placu Piłsudskiego jest pani Marianna Schreiber. Pani Marianno, banda e, przedstawicieli sekty klimatystów oblała pomnik smoleński. E, dwie głupoty naraz?
Eko, ekoterroryści, chuligani, którzy dawno powinni siedzieć w więzieniu. Niestety, jak widać, moja akcja z gaśnicą na nic się zdała, bo e, oni twierdzili, że planeta płonie. Ja myślę, że to ich rodzice płoną ze wstydu. I my, Polacy.
No ja bym wątpił z tymi rodzicami, że rodzice płoną, bo rodzice mogą być z tego pokolenia, e, które utrwalało władzę ludową, tak jak oni dzisiaj utrwalają ten klimatyzm. Ale czy pani zdaniem, e, po, dzisiaj pani jest tak lekko ubrana, mi jest zimno, czy mamy do czynienia w ogóle z katastrofą klimatyczną, czy z normalnymi zmianami klimatu spowodowanymi aktywnością słońca? E, I jeszcze do tego takimi, że w kwietniu, gdzie powinno już być ciepło, mamy po prostu zimę.
Nie, to są zwykłe, z, z, moim zdaniem nic się nie dzieje. To są wymysły pod, podchodzące pod jakąś propagandę, e, która ma doprowadzić do, <clears throat> do, do podziału Polaków, do tego, żeby, dzia- żeby działo się właśnie to, co teraz, że e, takie właśnie sytuacje są finansowane przez nas, przez podatników. E, I to ma doprowadzać do takiej sytuacji, że my będziemy stać e, miesiącami w kolejce na N F Z, żeby nasze chore dzieci wyzdrowiały, a e, będziemy mieli pieniądze na to, żeby pomniki były zmywane z, z farb wylanych przez popleczników Trzaskowskiego, więc nie ma żadnego problemu z klimatem, planeta nie płonie, nic się nie dzieje.
Trzaskowski, który kandyduje teraz na prezydenta, finansuje tą organizację tych chuliganów, wynajmując im za grosze pomieszczenia, w których mogą się spotykać. Innej fundacji, ale ta fundacja u, e, udostępnia. Czy można mówić o tym, że on wspiera taką aktywność?
Moim zdaniem tak, to jest wszystko tak zrobione, żeby Trzaskowski mógł zawsze powiedzieć, no ale nie, bo to jest fundacja tam, nie wiem, A B C, tak, a nie, yy, a nie ostatnie pokolenie, a wszyscy wiemy, że to jest jedno pod drugie podpięte i tak samo jest z przychodnią aborcyjną. Kto zezwolił na to, że przychodnia aborcyjna, gdzie aborcja jest w ogóle nielegalna w Polsce?
Już nie mówiąc, że dystrybucja tych środków jest sprzeczna z prawem farmaceutycznym. No, jakby pani wyszła i chciała, nie wiem, tam narkotyki sprzedawać albo jakieś anaboliki, to by policja panią zgarnęła.
No więc właśnie.
A tu mamy ludzi, którzy sobie jawnie na chama e, handlują farmaceutykami, do czego nie mają w ogóle prawa.
Dokładnie tak, pamiętam, jak byłam pod przychodnią aborcyjną nakręcić materiał o tym, to policja do mnie podeszła, bo stałam pod przychodnią, ale niestety nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o ludzi, którzy nakłaniają do mordowania nienarodzonych, więc to wszystko jest finansowane przez Rafała Trzaskowskiego, włącznie z takimi akcjami, z niszczeniem mienia, z atakowaniem ludzi. Z, sama byłam świadkiem, jak ostatnie pokolenie blokowało ulicę i karetka nie mogła przejechać niejednokrotnie. Raz, raz mnie spotkało to, że, że jakby stanęłam na drodze na skutek tego, że właśnie oni usiedli na ulicy Pieszczono się z nimi, obchodzono się z nimi jak z jajkiem. No to są ludzie, których trzeba po prostu, od których trzeba wyciągać konsekwencje i mam nadzieję, że Polacy, widząc to, co się dzieje, zagłosują w majowych wyborach e, e, tak jak należy i że nie będą oddawać głosu na Rafała Trzaskowskiego. Dzięki.
Spotkaliśmy tutaj dzisiaj e, dwóch e, bardzo znane, dwie bardzo znane osoby z tego środowiska antypisu, babcię Kasię e, i kole, pana, którego ja już nie pamiętam imienia, ale on był i obrońcą krzyża, a potem chodził na parady gejów e, i został aktywistą antypisu. E, Ci ludzie są non-stop bezkarni. Oni, pani babcia Kasia może bić ludzi drzewcem od flagi, e, może wyzywać policjantki od kurew.
Kulami.
Normalny człowiek by dawno siedział w więzieniu. Ona jest bezkarna.
Ona jest bezkarna, zaatakowała mnie sama kulami, niby nie może chodzić, chodzi o kulach, a, a jak widziałam, jak biegła z dwiema kulami do mnie, po prostu atakowała mnie tymi kulami.
Co, co? Świę, święta Marianna, po prostu uzdrowienie.
<laughs> No dokładnie tak. No co mogę powiedzieć? No, no widać, że, że jest to wszystko pod płaszczykiem em, e, bezpieczeństwa utworzonego przez Rafała Trzaskowskiego i tyle. Dzięki.
Ostatnie, ostatnie pytanie, ostatnie. E, Czy pani świadomie wykorzystuje swój urok osobisty, seksapil do promowania treści konserwatywnych i czy młode kobiety powinny brać, e, nie bać się e, manifestować e, przywiązania do patriotyzmu, do konserwatyzmu? Ostatnie pytanie.
Proszę pana, jedyne co ja wykorzystuję to, to moje zasoby wiedzy, które wbrew pozorom mam <laughs> i moją popularność, chociaż może ktoś stwierdzi, że to jest quasi-popularność, nawet jeżeli to jakaś tam jest, i to wykorzystuję do szerzenia przyzwoitych treści, które dochodzą do młodych ludzi, którzy mnie obserwują. osiemdziesiąt procent ludzi, którzy mnie obserwują w sieci, a to są milionowe zasięgi, niejednokrotnie jeżeli chodzi o Instagrama, TikToka czy, czy Xa, to są ludzie między czternastym a dwudziestym czwartym rokiem życia i cieszę się, że do nich dociera mój głos. Dzięki.
Dzięki.
Nie, naprawdę, nie, przepraszam, muszę, naprawdę.